Byłem na uniwersytecie i spotkałem dziewczynę, z którą rozmawiałem o robotach. I ona mi powiedziała, że zajmuje się tematem elektronicznej pszczoły.
Jau!
Yeah. Zatrzymajcie swoje rumaki na chwilę, dlatego że kolejna część tej opowieści jednak wymaga skupienia i powagi.
No. Skupienia.
Nie wracajcie już, proszę.
Coś się boję, że wrócą. No, no.
Bo ci, którzy interesują się dzisiaj światem nowych technologii, tacy jak ja na przykład, wiedzą, że pieniądze, które fundują rozwój nowych technologii, pochodzą z kilku różnych źródeł.
Mhm. Tak.
Dwa przepotężne źródła, które finansują rozwój nowych technologii, to jest armia i pornografia.
Mhm.
Kiwnąłeś głową jakbyś...
Jestem bardzo za armią.
Tak. Będą szkolenia wojskowe za chwilę. Można 6000 zarobić podobno.
Człowieku, ja już jestem w rezerwie.
Ja na kilka się zapisałem.
Do końca życia. Słucham?
<laughs> Na kilka się zapisałem tych szkoleń. 6 za jedno, 6 za drugie, 6 za trzecie, 800 plus za dziecko.
Naprawdę.
Policz sobie.
Tak, Marcinie, no i ta Ameryka?
Ameryka.
Bo mówimy o Ameryce, tak?
A tak.
To nie wiem, czy nie przydałby nam się... Nie, żartowałem. <laughs> Żartowałem.